Milioner zapłacił rachunek matki w supermarkecie, a następnego dnia był zaskoczony tym, do czego była zdolna. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby oglądać więcej. Paweł Nowak był człowiekiem, który od 3 lat istniał, ale nie żył. Każdy jego dzień wyglądał dokładnie tak samo jak poprzedni, wypełniony ciszą, rutyną i wspomnieniami, których nie potrafił wyrzucić z głowy. Budził się w pustym łóżku, gdzie obok niego była tylko chłodna przestrzeń, niegdyś należąca do Beaty. Przez kilka minut leżał nieruchomo, wpatrując się w sufit, nasłuchując odgłosów domu, choć wiedział, że nie usłyszy niczego poza własnym oddechem. W końcu podnosił się i szedł do kuchni, gdzie czekała na niego zawsze ta sama czarna kawa. Nie słodził jej, nie dodawał mleka. Pił taką, jaką lubił pić, kiedy Beata jeszcze żyła. Wtedy kawa była dla nich rytuałem, momentem zatrzymania się w biegu życia, chwilą, kiedy mogli być razem, choćby na kilka minut. Teraz była tylko gorzkim przypomnieniem, że te chwile już nigdy nie wrócą. Siadał przy stole i patrzył przez okno na ogród, który dawno temu przestał przypominać miejsce pełne życia. Kiedyś Beata dbała o każdą roślinę, potrafiła godzinami spędzać czas na sadzeniu kwiatów, przycinaniu krzewów, podlewaniu trawnika. Teraz wszystko zarosło chwastami. Był to ogród zapomniany, tak jak zapomniane było jego życie. Po śniadaniu, jeśli można było to tak nazwać, zakładał płaszcz i wychodził. Jego jedynym celem była wizyta na cmentarzu. Codziennie, punktualnie o tej samej porze odwiedzał grób Beaty. Siadał na ławce obok marmurowej płyty i patrzył na wyryte na niej imię. Czasem mówił do niej w myślach, czasem tylko siedział w ciszy, czekając na coś, co nigdy nie miało nadejść. Nie miał potrzeby spotykać się z ludźmi. Unikał rozmów, interakcji, unikał nawet tych, którzy próbowali wyciągnąć do niego rękę. Dawni przyjaciele przestali dzwonić, przestali pisać. Zrozumieli, że Paweł nie chce ich obecności, wolał być sam. Nie martwił się o pieniądze. Jego majątek rósł sam z siebie. Inwestycje, które kiedyś zaplanował z precyzją, przynosiły gigantyczne zyski. Świat kryptowalut, startupów technologicznych, nieruchomości – to wszystko było jego domeną, jego królestwem. Wystarczyło kilka kliknięć na ekranie telefonu, aby przesunąć miliony z jednego konta na drugie. Ale co z tego, skoro pieniądze niczego nie zmieniały? Jego luksusowy dom był pusty. Samochody BMW, Mercedes, Ferrari stały bezużyteczne w garażu. Zegarki, które kiedyś kupował z pasją, leżały w szufladach, nieużywane. Jego fortuny nie można było wymienić na to, czego naprawdę pragnął, na powrót Beaty.
Tamtego dnia, nie do końca wiedząc dlaczego, pojechał do supermarketu. Nie potrzebował niczego, ale czuł dziwną potrzebę wyjścia z domu, choćby na chwilę. Wszedł do środka, biorąc koszyk, choć nie miał listy zakupów. Przechadzał się między półkami, wrzucając do środka przypadkowe produkty, konserwy, butelkę wody, jakieś pieczywo. Nie miał ochoty na nic konkretnego, po prostu kupował, żeby kupować. I wtedy ją zobaczył. Stała przy regale z konserwami, trzymając w jednej dłoni puszkę fasoli, a w drugiej telefon. Wodziła wzrokiem po ekranie, jakby liczyła coś w myślach, a jej twarz była pełna skupienia. Jej włosy były niedbale związane w kucyk, a kilka kosmyków wymknęło się spod gumki i opadało na policzki. Miała na sobie zwykły, lekko znoszony płaszcz, a jej buty wyglądały na dawno nie nowe. Obok niej stał chłopiec, może pięcioletni, o jasnych włosach i pełnych nadziei oczach. „Mamo, proszę!” Trzymał w małych dłoniach paczkę mrożonych pierogów. Kobieta uśmiechnęła się, ale było w tym uśmiechu coś smutnego. „Nie dzisiaj, kochanie, następnym razem.” Chłopiec opuścił głowę, a ona po chwili zawahania odłożyła puszkę fasoli na półkę i przesunęła wózek dalej. Paweł patrzył na tę scenę i czuł coś, czego nie potrafił zdefiniować. Coś w tym prostym geście, w tym smutnym uśmiechu, w rozczarowaniu dziecka dotknęło go głęboko. Bez zastanowienia podszedł do zamrażarki i wziął paczkę tych samych pierogów, które chłopiec chciał kupić. Wrzucił je do swojego koszyka. Przy kasie wyciągnął czarną kartę, którą rzadko używał, przesunął nią po terminalu. Nie spojrzał nawet na kwotę. Kiedy wyszedł na zewnątrz, nie odszedł od razu. Stał i czekał. Zobaczył ją kilka minut później. Szła powoli, chłopiec trzymał ją za rękę, jeszcze raz oglądając się na sklep, jakby liczył, że jednak zmieni zdanie. Paweł zrobił krok w ich stronę. Kobieta uniosła wzrok, zaskoczona jego obecnością. „Chyba coś pani zgubiła.” Spojrzała na niego, marszcząc brwi. „Ja nie kupiłam tego. Wiem.” Jego głos był spokojny, niemal obojętny. „To dla twojego syna.” Zawahała się. Jej dłonie lekko drżały, gdy odebrała od niego paczkę. „Dziękuję. Naprawdę.” Chłopiec aż podskoczył z radości, mocno ściskając opakowanie. Paweł nie powiedział nic więcej. Po prostu odwrócił się i odszedł. Nie wiedział jeszcze, że ten jeden gest zmieni wszystko. Następnego dnia Paweł obudził się wcześniej niż zwykle.
Przez długi czas leżał nieruchomo, wpatrując się w sufit. Myśli, które zazwyczaj nie miały już nad nim władzy, dziś go przytłaczały. Coś było inaczej. Nie potrafił określić, co dokładnie. Może to przez wydarzenia w supermarkecie, może przez twarz tej kobiety i sposób, w jaki na niego patrzyła, gdy wręczył jej paczkę pierogów. Podniósł się powoli, czując ciężar własnego ciała. Przeszedł do łazienki, wziął szybki prysznic i ubrał się w ciemne, eleganckie ubrania, które zawsze wybierał na wizyty na cmentarzu. Gdy zszedł na dół, spojrzał na kluczyki leżące na drewnianej półce. Zazwyczaj wybierał dyskretną limuzynę lub jeden ze starszych samochodów, który nie przyciągał uwagi. Ale dzisiaj jego wzrok padł na kluczyk do Porsche Cayenne. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz go prowadził. Samochód, który kiedyś wydawał się symbolem sukcesu i władzy, teraz był jedynie kolejnym przedmiotem zbierającym kurz w jego garażu. Bez zastanowienia sięgnął po klucz i wyszedł. Droga na cmentarz była tak dobrze znana, że mógłby ją pokonać z zamkniętymi oczami. Skrzyżowania, ronda, te same reklamy po drodze. Wszystko wydawało się niezmienne, jakby świat się nie poruszał, mimo że czas upływał nieubłaganie. Gdy dotarł na miejsce, zaparkował samochód na jednym z dalszych miejsc i przez chwilę siedział, trzymając dłonie na kierownicy. Nie wiedział dlaczego, ale czuł, że dzisiejszy dzień będzie inny. Otworzył drzwi i wysiadł. Cmentarz był niemal pusty. Kiedyś unikał patrzenia na inne groby, nie chcąc dostrzegać ludzi, którzy, tak jak on, przychodzili tu ze swoim bólem. Dziś jednak jego wzrok natychmiast wyłapał czyjąś sylwetkę stojącą przy nagrobku Beaty. Zatrzymał się w miejscu. To była ona, kobieta z supermarketu. Jej dziecko, ten sam chłopiec, który dzień wcześniej prosił ją o pierogi, bawił się nieopodal, rysując coś patykiem na ziemi. Ona zaś stała nieruchomo, patrząc na płytę nagrobną z twarzą pełną czego? Smutku? Tęsknoty? A może czegoś więcej? Paweł ruszył w jej stronę. Każdy krok wydawał się cięższy niż zwykle. Co pani tutaj robi? Jego głos zabrzmiał surowo, choć wcale tego nie planował. Kobieta drgnęła i gwałtownie się odwróciła, jakby nie spodziewała się, że ktoś ją przyłapie. Jej oczy rozszerzyły się na widok Pawła. Ja nie wiedziałam, że pan tu będzie. Jej głos był cichy, niemal pełen wstydu. Nie chciałam przeszkadzać. Nie o to pytam. Paweł spojrzał na nią uważnie. Skąd pani zna Beatę? Jej ciało napięło się lekko, jakby walczyła sama ze sobą. Szukam mojej biologicznej matki. Jej oddech był płytki, a spojrzenie uciekało gdzieś w bok. Nazywała się Beata Nowak. Cisza, która zapadła po tych słowach, była jak cios w żołądek. Paweł patrzył na nią, ale jego umysł nie rejestrował rzeczywistości. Słowa odbijały się echem w jego głowie, ale nie docierały do świadomości. To jakaś pomyłka.
Udało mu się w końcu wydusić, ale jego głos był inny niż zwykle. Słabszy. Kobieta spojrzała na niego nieco niepewnie, jakby nie była do końca przekonana, czy powinna kontynuować, ale w końcu sięgnęła do torby i wyjęła kopertę. Znalazłam stare dokumenty z sierocińca, w którym dorastałam. Jej palce drżały lekko, gdy wyjmowała z niej pożółkły arkusz papieru. Moja matka miała na imię Beata Nowak, podała mu dokument. Paweł poczuł, jak jego dłoń automatycznie sięga po kartkę, choć wszystko w nim krzyczało, żeby tego nie robił. Spojrzał. Czarno na białym widniało imię matki, Beata Nowak, jego Beata, jego żona. Paweł miał wrażenie, że ziemia usuwa mu się spod stóp. Patrzył to na dokument, to na kobietę stojącą przed nim, jej rysy twarzy. Jak mógł wcześniej tego nie zauważyć? Było w niej coś znajomego, może kształt oczu, może delikatna linia nosa. To niemożliwe, wyszeptał, ale nie odsunął się. Kobieta patrzyła na niego niepewnie. Przepraszam, jeśli to szokujące. Jej głos był delikatny, ale czuć w nim było coś więcej, jakąś niewypowiedzianą prośbę o odpowiedzi, których nikt nigdy jej nie dał. Paweł milczał. W jego głowie rozbrzmiewały setki pytań. Jak to możliwe? Beata nigdy nie wspominała o dziecku. Nigdy. Przez wszystkie lata ich małżeństwa, przez każdą rozmowę, każdą chwilę, nigdy nawet nie zasugerowała, że mogła mieć córkę. A jednak stała przed nim kobieta, której dokument mówił coś zupełnie innego. To pomyłka, powtórzył, jakby próbował przekonać samego siebie, ale w głębi duszy czuł, że nic już nie będzie takie samo. Przez wiele tygodni Paweł i Kamila zatopili się w poszukiwaniach. Każdego dnia niemal obsesyjnie wracali do przeszłości, próbując odkryć prawdę, którą Beata zabrała ze sobą do grobu. Oboje wiedzieli, że jeśli zaczną szukać, mogą natrafić na coś, czego nigdy nie będą w stanie cofnąć. A jednak nie potrafili się zatrzymać. Paweł zamienił swoją rezydencję w archiwum wspomnień. Przekopywał się przez każdy skrawek papieru, który mógł mieć jakiekolwiek znaczenie. Otwierał stare szuflady, wyciągał teczki, których nie ruszał od lat. Przeglądał dokumenty bankowe, akta notarialne, stare fotografie. Czuł, jakby prowadził własne śledztwo, a każdy odnaleziony dokument był kolejnym elementem układanki, której nie potrafił jeszcze zrozumieć. Kamila podążała inną drogą. Dla niej kluczem były instytucje, urzędy, sierocińce, w których mogły zostać zapisane ślady jej przeszłości. Składała wnioski o dostęp do archiwów, kontaktowała się z osobami, które mogły znać Beatę, przeszukiwała bazy danych, rozmawiała z pracownikami domów dziecka, choć większość z nich nie pamiętała już niczego sprzed lat.
Każdego wieczoru wymieniali się informacjami. Siedzieli naprzeciw siebie, na przeciwległych krańcach stołu w gabinecie Pawła. On ze zmarszczonym czołem ściskając w dłoni dokumenty, ona z laptopem na kolanach, przesuwając palcem po ekranie, analizując kolejne raporty i artykuły. W powietrzu unosiło się napięcie, ciężar niewypowiedzianych myśli, pytań, na które jeszcze nie znaleźli odpowiedzi. Aż w końcu, po tygodniach niepewności, prawda zaczęła się wyłaniać z ciemności. Beata miała dziecko. Długo przed tym, zanim poznała Pawła. Była młoda, samotna i przerażona. Ciąża była dla niej szokiem, a ojciec dziecka, Rafał Szymański, odszedł, gdy tylko się o niej dowiedział. Nie chciał tego dziecka. Nie chciał Beaty. Odsunął się od niej. Zniknął, zostawiając ją samą w chwili, gdy najbardziej go potrzebowała. Nie miała pieniędzy. Nie miała wsparcia. Była zdesperowana. I w końcu podjęła decyzję, która na zawsze odmieniła życie jej i jej córki. Oddała dziecko do adopcji. Paweł usiadł w swoim gabinecie, oszołomiony tą informacją. Nie mógł w to uwierzyć. Przez wszystkie lata ich małżeństwa Beata nigdy nie powiedziała mu ani słowa. Nigdy nie dała mu najmniejszego znaku, że miała przeszłość, której nie chciała z nim dzielić. Myślał, że byli sobie całkowicie oddani, że nie mieli przed sobą tajemnic. A teraz okazało się, że przez cały ten czas nosiła w sercu historię, którą ukrywała nawet przed nim. Na biurku przed nim leżała koperta, a w niej list Beaty. Otworzył ją powoli, czując, jak jego dłonie drżą. Papier był stary, lekko pożółkły, a pismo Beaty dokładne, staranne, wyważone. Jakby długo zastanawiała się nad każdym słowem, zanim je zapisała. Zrobiłam to dla niej. Nigdy nie przestałam o niej myśleć, ale nie miałam wyboru. Paweł czytał te słowa w kółko, nie mogąc oderwać wzroku od liter. To była jej decyzja. Nie była łatwa, nie była prosta, ale podjęła ją wierząc, że robi to, co najlepsze. Ale dlaczego mu nie powiedziała? Miałby dla niej zrozumienie. Pomógłby jej. Kochał ją ponad wszystko. Mimo to wybrała milczenie. Siedział tam przez długi czas, wpatrując się w list. Czuł, jak w jego wnętrzu rodzi się coś, czego nie czuł od dawna. Ból. Zdradę. I tęsknotę za kobietą, której nie był już pewien, że w pełni znał. Gdy Kamila przyszła do niego wieczorem, Paweł nadal siedział w tym samym miejscu. Nie powiedział nic, tylko podał jej list. Ona wzięła go ostrożnie, jakby bała się go zniszczyć. Przez długi czas czytała w milczeniu. Jej oczy przesuwały się po słowach, jej palce zaciskały się na krawędziach papieru. Nie płakała, nie powiedziała ani słowa. W końcu odłożyła list na biurko i spojrzała na Pawła.
Myślę, że zrobiła to, co uznała za najlepsze dla mnie. Paweł odchylił się na fotelu, przesuwając dłonią po twarzy. A teraz? Zapytał, a jego głos był zmęczony, jakby te wszystkie dni poszukiwań nagle go przytłoczyły. Co chcesz zrobić z tą prawdą? Kamila spojrzała na swojego syna, Łukasza, który bawił się na dywanie swoimi małymi samochodzikami. Obserwowała go przez dłuższą chwilę. Nie wiem. Jej głos był cichy, niemal nieobecny, ale myślę, że jesteś częścią tego tak samo jak ja. Paweł patrzył na nią, ale nic nie powiedział. Wiedział, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Paweł zawsze wierzył, że życie można kontrolować, że wystarczy podejmować właściwe decyzje, analizować, przewidywać i działać zgodnie z planem. Tak budował swoje imperium finansowe. Tak zarządzał inwestycjami. Tak stał się jednym z tych ludzi, którzy nigdy się nie mylą, bo zawsze mają wszystko pod kontrolą. Ale były rzeczy, których nie dało się przewidzieć, rzeczy, które pojawiały się nagle i zmieniały wszystko w jednej chwili. Spotkanie Kamili było jedną z nich. Nie szukał jej, nie planował jej obecności w swoim życiu, a jednak stała się kimś, kto na nowo ułożył jego świat, choć nawet tego nie zauważył. Przez ostatnie miesiące spędzał z nią i z Łukaszem każdą możliwą chwilę. Oprowadzał ich po miejscach, które miały dla niego znaczenie. Opowiadał historie, których nigdy wcześniej nikomu nie mówił. Pokazywał im Warszawę oczami człowieka, który przeżył w niej najpiękniejsze i najtragiczniejsze momenty swojego życia. Zabierał ich do kawiarni, gdzie Beata uwielbiała pić cappuccino, do parku, w którym spacerowali godzinami, zanim jeszcze dorobił się fortuny, i do małego sklepu z antykami, gdzie kiedyś kupili razem pierwszy zegar do ich mieszkania. Opowiadał Kamili o Beacie tak, jakby chciał, żeby ją poznała, nawet jeśli nigdy nie mogło to się stać naprawdę. Mówił o tym, jak się śmiała, jak upierała się przy swoich racjach, jak uwielbiała czytać książki przy otwartym oknie, nawet jeśli na zewnątrz było głośno. Mówił o jej strachu, o chwilach, gdy czuła się zagubiona, o decyzjach, które musiała podjąć, choć nigdy ich nie chciała. Kamila słuchała uważnie, ale nigdy nie pytała o rzeczy, które mogłyby wywołać ból. Widział w niej tę samą delikatność, jaką miała Beata, i to go przerażało. Łukasz szybko przywiązał się do Pawła. W jego oczach pojawiło się coś, czego mężczyzna się nie spodziewał. Podziw, dziecięca fascynacja, jakby widział w nim kogoś, komu może zaufać, kogoś, kogo nigdy wcześniej w jego życiu nie było. Paweł zaczął uczyć go gry na gitarze. Początkowo chłopiec nie miał cierpliwości. Frustrował się, gdy dźwięki nie brzmiały tak, jak powinny, ale Paweł był zaskoczony tym, ile radości sprawiało mu wspólne spędzanie z nim czasu. To było coś, czego nigdy nie planował, coś, co wydarzyło się samo, jakby życie w końcu pokazało mu, że wciąż ma przed sobą coś więcej niż pustą egzystencję.
Pewnego wieczoru usiadł w swoim gabinecie i spojrzał na dokumenty leżące na biurku. Testament. Wiedział, że Kamila nigdy nie poprosiłaby go o nic, że nigdy nie chciałaby być dla niego ciężarem, ale on nie mógł pozwolić, żeby zostawił ją i Łukasza bez niczego. Zmienił wszystko. Jeśli coś miałoby mu się stać, cały jego majątek, wszystkie inwestycje, konta bankowe, fundusze offshore, udziały w firmach, wszystko miało należeć do nich. Nie był to akt litości ani poczucia winy. Była to decyzja, która miała znaczenie. Była to jedyna rzecz, którą mógł zrobić, by dać im przyszłość, na jaką zasługiwali. Wiedział, że gdyby powiedział Kamili, protestowałaby, ale nie miał zamiaru jej pytać o zdanie. Po prostu podjął decyzję, tak jak podejmował je przez całe życie. Następnego dnia wyjął z sejfu zegarek, którego nigdy nie nosił, Patek Philippe. Był drogi, prestiżowy, ale dla Pawła nigdy nie miał większej wartości. Stał się symbolem czegoś, w co długo wierzył, że czas można kontrolować, że można go zatrzymać, mieć nad nim władzę. Teraz wiedział, jak bardzo się mylił. Nie miał nad nim żadnej kontroli. Stracił Beatę, nie mogąc nic zrobić. Stracił lata, zamknięty w żalu i samotności. Ale jeśli cokolwiek mógł zrobić teraz, to przekazać ten zegarek komuś, kto naprawdę go doceni. Kamila siedziała w salonie, czytając książkę, gdy podszedł do niej i położył zegarek na stole obok. Spojrzała na niego zaskoczona. Co to jest? Zapytała, marszcząc brwi. Teraz należy do ciebie, powiedział spokojnie. Paweł, nie mogę go przyjąć. To coś osobistego, coś ważnego dla ciebie. Dlatego właśnie powinien być twój. W jej oczach pojawiło się coś, czego nie potrafił określić. Wzięła zegarek do ręki, przesunęła palcami po jego zimnym metalu, jakby próbowała zrozumieć, dlaczego tak naprawdę jej go daje. Dziękuję, powiedziała cicho. Paweł skinął głową. Nie potrzebował niczego więcej. Wiedział, że zrobił to, co powinien. Tej nocy odszedł. Bez bólu, bez cierpienia, bez pożegnań. Nie zostawił listów, nie napisał ostatnich słów, nie przygotował niczego, co miało być wielkim finałem. Nie potrzebował tego. Wiedział, że jego historia nie skończyła się w momencie, gdy jego serce przestało bić. Jego historia trwała dalej, w Łukaszu, który nauczył się grać pierwszą melodię na gitarze. W Kamili, która nosiła na nadgarstku zegarek, przypominający jej, że czas jest najcenniejszą rzeczą, jaką człowiek posiada. W decyzjach, które podjął, w życiu, które zmienił, choć sam nie spodziewał się, że będzie to możliwe. Nie odszedł samotny, bo w końcu po tylu latach zrozumiał, że nigdy naprawdę nie był sam. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej historii takich jak ta.